Kubeczek Costy decyduje, czego muszę użyć. Kubeczku, bądź łaskawy, bo idę dzisiaj do pracy. Czegoś w znienawidzonym kolorze. No to pewnie żółtym. Może nie jest znienawidzony, ale nie przepadam za żółtym. Ale jest ok, bo możemy zrobić szybki make-up. Bronzer do takich szybkich akcji to jest ta paletka z Hean, która wygląda już tragicznie, ale działa. Czy potrzebuję jakiegoś specjalnego konturu nosa? Nie. Czyli tak zawsze go konturuję? Tak. Jako róż nałożę ten tint z Rimmela. Mam jakieś dziesięć minut, żeby skończyć ten make-up, więc życzę mi powodzenia. Szybki kontur na sucho i ja do takich zadań używam e, Golden Glow z Lovely, bo nim nie da się zrobić sobie krzywdy, przysięgam. Muszę sobie niedługo umyć pędzle, bo to, jak moje aktualnie wyglądają, to jest dramat. Nie mogę znaleźć żadnego czystego pędzla. To miałam na myśli, jak mówiłam, że muszę je umyć. Gruba artyleria, racza, Carnival. Zrobię żółte cienie, no co. W sumie szkoda, że wylosowałam to, jak maluję się do pracy, bo wydaje mi się, że z tego mogłaby wyjść fajna żółta charakteryzacja. Dajcie znać, czy, czy robimy taką. Będziemy tu za bardzo wydziwiać, zrobię tylko taką krótką jaskółkę do połowy oka, bo tu nie ma czasu na ryzyko. Tuszujemy rzęsy. Czemu ja mam taki zachrypnięty głos? Już jesteśmy po czasie, ale zostały nam usta. Dobra, tak wygląda finalny look. Tak pod kolor założyłam sobie żółty sweterek, jeszcze zakładam okulary i lecę. Została mi minuta do wyjścia. Pa!